Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
I hope yesterday you understood that you must love the chisel of God
Mam nadzieję, że wczoraj zrozumieliście, że musicie kochać Boże dłuto.
so that you can actually fit into this beautiful building that God desires.
Abyście mogli rzeczywiście dopasować się do tego pięknego budynku, którego pragnie Bóg.
You're rising like the perfectly fitted stones of the temple.
Powstańcie jak doskonale dopasowane kamienie świątyni.
And your lives have been built up together upon the foundation laid by the apostles and prophets.
A wasze życie zostało zbudowane razem na fundamencie położonym przez apostołów i proroków.
There have been so many different teachings out of the ministry of the apostles and prophets.
Z posługi apostołów i proroków wyszło tak wiele różnych nauk.
You know that the apostles and prophets have laid their foundation.
Apostołowie i prorocy położyli fundament.
Unless the church is built on the ministry of the apostles and prophets, it's not a good church.
Jeśli Kościół nie jest zbudowany na posłudze apostołów i proroków, nie jest dobrym Kościołem.
But I actually understand this statement in a much simpler way.
Ale ja tak naprawdę rozumiem to stwierdzenie w znacznie prostszy sposób.
So here is what happened.
Oto co się wydarzyło.
The apostles and prophets, yes, they laid the foundation.
Apostołowie i prorocy tak położyli fundament.
But what's the foundation that they laid?
Ale jaki fundament położyli?
Christ.
Chrystusa.
The prophets declared Christ and the apostles preached Christ.
Prorocy ogłosili Chrystusa, a apostołowie głosili Chrystusa.
Remember, if you think about what the prophets did, they declared Christ the one who is coming and the one who will do everything for us.
Pamiętaj. Jeśli myślisz o tym, co zrobili prorocy, to ogłosili, że Chrystus jest tym, który nadchodzi i tym, który zrobi dla nas wszystko.
And when the apostles came, they didn't just preach whatever they wanted. They preached Christ, the ones the prophets announced.
Ale kiedy przyszli apostołowie, nie głosili tylko tego, co chcieli, ale głosili Chrystusa, tego, którego zapowiadali prorocy.
So when we are told that the church has been built on the foundation of the apostles and prophets,
Kiedy więc mówimy, że Kościół został zbudowany na fundamencie apostołów i proroków,
in my understanding, it simply means that the church is built on Jesus Christ alone.
w moim rozumieniu oznacza to po prostu, że Kościół jest zbudowany wyłącznie na Jezusie Chrystusie.
Remember, Paul went everywhere doing what?
Pamiętajmy, że Paweł chodził wszędzie i co robił?
Preaching Christ.
Głosił Chrystusa.
Didn't Paul say to the Corinthians,
Czy Paweł nie powiedział do Koryntian?
I painted Christ before your eyes? Oh, he said to the Galatians, sorry.
Namalowałem Chrystusa przed waszymi oczami. Och, powiedział to do Galacjan, przepraszam.
To the Corinthians, he said, when I came to you, I knew nothing but Christ and him crucified.
Do Koryntian powiedział, kiedy przyszedłem do was, nie znałem niczego poza Chrystusem i to ukrzyżowanym.
So when Paul is saying that our lives are built up as this perfectly living temple
Kiedy więc Paweł mówi, że nasze życie jest budowane jako ta doskonale żyjąca świątynia
upon the foundation of the apostles and prophets,
na fundamencie apostołów i proroków,
he's saying that our lives are built up as this temple and Jesus is the foundation.
Mówi, że nasze życie jest budowane jako ta świątynia, a Jezus jest fundamentem.
Look, he talks about this building.
Spójrz, mówi o tym budynku.
And best of all, the Passion says, you're connected to the head cornerstone of the building,
A co najlepsze, mówi tłumaczenie The Passion, jesteście połączeni z głównym kamieniem węgielnym tej budowli.
the anointed one, Jesus Christ himself.
Pomazańcem samym Jezusem Chrystusem.
Now, the head cornerstone was part of the foundation.
Główny kamień węgielny był częścią fundamentu.
It was not like stone that was somewhere in the middle of the building.
Nie był to kamień, który znajdował się gdzieś w środku budynku.
See, here's what they did.
Oto co oni zrobili.
They made this perfect cornerstone,
Stworzyli ten doskonały kamień węgielny,
and then they put it down, and every other stone had to be aligned on that head cornerstone.
a następnie położyli go, a każdy inny kamień musiał być wyrównany na tym głównym kamieniu węgielnym.
It's a little like building a jigsaw puzzle,
Przypomina to trochę układanie puzli.
which I think whoever invented those needed help.
A myślę, że ktokolwiek je wymyślił, potrzebował pomocy.
It's like, why would you build something that's broken and sell it?
Po co budować i sprzedawać coś, co jest zepsute?
That's just how I understand it.
Tak to właśnie rozumiem.
But Debbie loves jigsaw puzzles.
Ale Debbie uwielbia puzzle.
And our younger son, he can spend hours, days, and weeks building jigsaw puzzles with his wife,
Nasz młodszy syn potrafi spędzać godziny, dni i tygodnie na układaniu puzli ze swoją żoną, która jest teraz z naszym średnim synem.
who is now our middle son. And whenever Debbie builds a puzzle, do you know what she always starts with?
A kiedy Debbie układa puzzle, wiesz, od czego zawsze zaczyna?
With the four corner pieces.
Od czterech narożnych elementów.
She always, always goes and finds the four corner pieces, and that's how then she starts to build.
Zawsze, zawsze idzie i znajduje te cztery narożniki i w ten sposób zaczyna budować.
You are a living temple together with me, being built in the beautiful house of God.
Razem ze mną jesteś żywą świątynią budowaną w pięknym domu Boga.
Jesus is the foundation of everything.
Jezus jest fundamentem wszystkiego.
But Jesus is also the main, the chief, or the head cornerstone.
Jezus jest też głównym, takim najważniejszym kamieniem węgielnym.
Everything is aligned according to him.
Wszystko jest dostosowane do Niego.
Do you know why the church is so powerless today?
Czy wiesz, dlaczego Kościół jest dzisiaj tak bezsilny?
First of all, because the foundation is wrong.
Po pierwsze, dlatego, że fundament jest zły.
Secondly, the chief cornerstone is wrong too.
Po drugie, główny kamień węgielny też jest zły.
In many churches, the head cornerstone is the teaching of the pastor.
W wielu kościołach głównym kamieniem węgielnym jest nauczanie pastora.
The head cornerstone is the vision of the church.
Głównym kamieniem węgielnym jest wizja kościoła.
The head cornerstone is submitting to the leaders.
Głównym kamieniem węgielnym jest poddanie się przywódcom.
Is this doctrine and that theology.
To jest ta doktryna i ta teologia.
No wonder the church has become such a crooked building that is so ineffective.
Nic dziwnego, że Kościół stał się tak krzywym budynkiem, który jest zupełnie nieskuteczny.
The only way the church will be this powerful living temple
Jedynym sposobem na to, by Kościół stał się tak potężną, żywą świątynią,
is if whoever is in leadership of the church comes to a clear understanding
jest to, by każdy, kto nim kieruje, jasno zrozumiał
and puts this into practice
i wcielił w życie,
that Jesus Christ himself is the chief cornerstone. Everything aligns to him.
że to sam Jezus Chrystus jest głównym kamieniem węgielnym, do którego wszystko się dostosowuje.
Every doctrine, every teaching, every custom of the church must surrender to Jesus.
Każda doktryna, każde nauczanie, każdy zwyczaj Kościoła musi poddać się Jezusowi.
And people are supposed to be taught, look, follow Jesus, not any other human leader.
A ludzie mają być nauczani. Słuchaj, podążaj za Jezusem, a nie za jakimkolwiek innym ludzkim przywódcą.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.